Wystarczy chcieć, by w dal sobie iść, radosną jak łódź, co płynie z falami. Raz po raz troski idą w kąt, bo jedno serce w nas bije dziś jak dzwon. Gdzie nasz Franciszek w blasku dnia świat swój ma. W szczęściu i w biedzie odnajdziesz w mig przyjaciół, co mają futro czy piórka. Też będziesz śpiewać, gdy poznasz rytm i pomkniesz w maju, tak jak jaskółka, gdzie wesoły przyjaciół krąg i słońca promyk wśród zielonych łąk. Tam nasz Franciszek w blasku dnia świat swój ma.
Zdążyć przed Wielkanocą.
Słyszycie, grzmi.
To chyba nadchodzi burza.
Biegnijmy do naszych domów! Szybko!
Hej, hej, siostry pszczoły, piorun trafił w nasze drzewo! Szybko znajdźmy jakieś inne schronienie przed burzą! O, ojej, mogę zostać u ciebie, strasznie leje!
Jasne, Ludwiczko, zapraszam do gniazdka.
O, to prawdziwa wichura!
Już nie mam gniazdka!
Lećmy do szopa Teofila, tam będzie sucho!
Wiatr jest bardzo silny, Teofilu! Czy możemy u ciebie przeczekać burzę?
Niestety nie! Woda wdarła się do mojego pnia. Chodźmy do jaskini Leopolda. Tam na pewno będzie sucho. O, o, och nie! Utknąłem tu na zawsze. Nigdy stąd nie wyjdę! O!
Ciągnij, Ludwiczko!
Robię, co mogę!
Jesteśmy za małe, żeby cię wyciągnąć.
O, och, co robić?
Już wiem, jak ci pomóc. <laughs> Przepraszam, że musiałam użyć tego sposobu.
Och, nie szkodzi, Ludwiczko, prawie nie bolało, a pomogło mi się wydostać. Mój dom! Odpływa, pomocy! Och, nie mam domu.
My też straciłyśmy domy, Teofilu.
Ale Bóg nas nie opuści. Chodźmy do jaskini Leopolda.
O, prędko schowajcie się i przeczekajcie burzę u mnie. O! Ojej, zasypało wejście.
Co tu robić?
Nic się nikomu nie stało?
O,
Na szczęście nie.
Jestem mokra jak gąbka.
Drzewo się wali.
Dzięki ci, Boże, za silny wicher i pioruny, które sprowadziły deszcz. O!
O, o, Franciszku, na dworze leje jak z cebra.
Tutaj jest ciepło i
Piorunów i błyskawic.
Nie bój się, Teofilu. Czasami głośne pioruny i jasne błyskawice sprowadzają Boży dar, orzeźwiający deszcz.
Czemu deszcz bębni trach, bach, buch? Deszcz to wielki zwierząt wróg. Błyskawice świecą jasne, taki deszcz jest groźny strasznie.
Kiedy niebo szare jest, cicho mży spokojny deszcz, a gdy spadnie na nasz dom, kap, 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 kap słychać w krąg.
Lecz dziś jest pełno czarnych chmur, pioruny z hukiem lecą w dół. Deszcz ogromny leje już, robiąc w domku plusk, plusk, plusk.
A czemu deszcz bębni trach, bach, buch? Deszcz to wielki zwierząt wróg. Błyskawice świecą jasne, taki deszcz jest groźny strasznie.
Pan grzmoty śle, by ostrzec nas, gdy zbliża się ulewy czas. Piorun swoim bum budzi noc, jak na paradzie werbla głos.
Bo kiedy przemija bum bum prask, Bóg nam zsyła słońca blask.
I wtedy znów zakwitną kwiaty,
bo to deszcz robi trach, bach, buch. Teraz czuję się dużo lepiej.
Właściwie to nie ma się czego bać.
No, słyszycie, co to może być za dźwięk? No?
O! Chowajcie się pod ściany!
To było straszne.
Słyszycie? Wydaje mi się, że burza się skończyła.
Już wcale nie pada.
O, Franciszku, patrz! Na niebie pojawiła się tęcza.
Gdy wstaje tęcza, Bóg deszcz przepędza, malując barwy raz po raz. Bóg naprawdę kocha wszystkich nas.
Gdy wstaje tęcza, kwiatów wciąż więcej, bo Bóg im swój poświęca czas.
Bóg naprawdę kocha
wszystkich nas.
Gdy wstaje tęcza, niebo lśni pięknie, a Bóg mu nocą doda gwiazd.
Bóg naprawdę kocha wszystkich nas.
Gdy wstaje tęcza, to Bóg pamięta wszystkim kolorom nadać blask.
Bóg naprawdę kocha wszystkich nas. Gdy wstaje tęcza, Bóg deszcz przepędza, malując barwy raz po raz. Bóg naprawdę kocha wszystkich nas.
Wiesz, Franciszku, jak się stanie na głowie i spojrzy na tęczę, to tęcza jest jak uśmiech na niebie.
Rzeczywiście wygląda jak uśmiech, kiedy się patrzy na nią z tej strony. Brat deszcz szczodrze obdarzył wszystkich spragnionych wodą. Widzicie, jaki piękny jest teraz ogród?
I kwiatki już się uśmiechają.
Spójrz, Franciszku, ile pięknych kałuż dookoła. Można się w nich chlapać i chlapać i chlapać.
Całkiem zapomnieliśmy o naszych siostrach rybkach. Chodźmy zobaczyć, jak się czują.
Ambroży, podejdź bliżej. Chcę ci coś ważnego powiedzieć.
Słucham, siostro rybko.
Poczekasz tu przez chwilę, zawołam siostrę i razem to powiemy.
Woda wcale nie jest zimna.
Hej, zobaczcie, jaki wielki pień stoczył się do strumienia podczas burzy.
Wielki pień! Ojej, to mój dom! Stoczył się aż tutaj, to przez tę burzę!
Nie powiedziałeś mi, że w czasie burzy straciłeś swój dom, Teofilu.
Wszystkie nasze domy spotkał zły los, Franciszku.
Wichura porwała moje gniazdko.
Kamienie zasypały moją jaskinię.
A wielkie drzewo o mało nas nie przygniotło.
O, jakże mi przykro to usłyszeć. Chodźcie, spróbujemy naprawić wasze domy.
Do widzenia, Franciszku! Powodzenia!
Franciszku, tu jest to drzewo zwalone przez wiatr.
O, drzewo odepchnęło kamienie sprzed mojego domu. Mogę wejść do jaskini i już nigdy więcej nie uderzę się głową o gałąź.
Wiatr porwał moje gniazdko. Było wygodne i ładne, zupełnie takie jak to. Chwileczkę! To jest moje gniazdko! <laughs> Och, nie ma to jak w domu.
Ej, moi krewni i ja moglibyśmy założyć nowy ul w tej dziupli.
O rety!
Szybko, siostry!
A ja nie wiem, gdzie mam mieszkać. Mój przytulny pień leży teraz na dnie strumienia.
Hej, Teofilu, chodź obejrzeć to drzewo!
Czy to drzewo jest w środku puste? Chętnie tu zamieszkam. Jakie wygodne wyjście.
Już nie ma obawy, że utkniesz.
I tak zostaliśmy sąsiadami.
Sąsiadami? A co to znaczy?
Sąsiedzi mieszkają niedaleko siebie i zawsze sobie pomagają.
Kocham swój pień.
Ja gniazdo swe.
Przez cały dzień w ulu być chcę.
Ja norkę mam.
Miło mieć swój dom
i dobrych sąsiadów krąg.
Lubię z kimś razem gdzieś biec przez las.
Pogadać z nim o wszystkim nieraz.
Gdy smutno mi i płynie łza,
to każdy ci swą rękę da.
Tu każdą rzecz dzielą na pół.
Jak dobrze mieć przyjaciół dwóch.
By wśród wichury dom dalej stał, Pan Bóg przyjaciół nam dał. Nie grozi deszcz i burza zła, gdy się sąsiadów wspaniałych ma. Jak dobrze jest przez wszystkie dni sąsiadów mieć i być wśród nich.
A ja jestem sąsiadem.
Chodźcie, zobaczymy, jak teraz wygląda kościół.
Och, kościół! Tak martwiliśmy się o nasze własne domy, że zapomnieliśmy o domu Boga. Och nie! Co robić?
W ścianie jest wielka dziura.
Wygląda okropnie.
Nie zdążymy tego naprawić.
A co powiemy mieszkańcom miasteczka, kiedy przyjdą tu jutro rano? Nie ma się z czego śmiać, Franciszku. Będziemy musieli wymurować tę ścianę od początku.
Albo zrobimy tam duże okno, przez które wpuścimy do wnętrza więcej słońca i blask księżyca.
Ale
kiedy?
Już teraz.
Kiedy?
Patrzcie, mamy kamienie, które stoczyły się tu w czasie burzy.
Jeśli wszyscy popracujemy, to uda się skończyć budowę na jutro rano.
O, nadchodzi Polikarp. On też może nam pomóc.
Tak, jestem małym osiołkiem, ale bardzo silnym.
Tak jak ja.
Ja?
I ja!
Tak jak ja!
Bierzmy się do pracy.
Budować kościół już czas. Niech mury rosną do gwiazd.
Wszyscy w krąg.
Zrobić chcą.
Boży dom, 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 dom.
Bóg zamieszka jutro wśród nas. Czeka nas roboty huk.
Nim w kościele będzie mógł
mieszkać Bóg, mieszkać Bóg, mieszkać Bóg. Budować kościół już czas. Niech mury rosną do gwiazd.
Wszyscy w krąg.
Zrobić chcą.
Boży dom, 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 dom.
Bóg zamieszka jutro wśród nas.
Znów w kościele będzie tłok.
Naprawimy każdy strop. Dalej hop, dalej hop, dalej hop. Budować kościół już czas. Niech mury rosną do gwiazd. Wszyscy w krąg zrobić chcą Boży dom, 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 dom. Bóg zamieszka jutro wśród nas. Bóg zamieszka jutro wśród nas.
Już prawie gotowe.
Zostało jeszcze miejsce na jeden kamień.
A może Floretka nam pomoże?
Floretka?
Jest tylko ptaszkiem.
I to małym.
<laughs> Nie da rady.
Mam pewien plan. Floretko, możesz zaczepić linę o rusztowanie i przynieść ją z powrotem?
Spróbuję.
Ojej, ta lina jest dla niej za ciężka.
Dzięki, Floretko. Dziękuję wam, pszczoły.
Co, Franciszku, masz zamiar zrobić?
Obwiązał cały kamień liną.
Ale po co?
Proszę, wciągnij ten ostatni kamień na szczyt muru, Polikarpie.
Może mi się uda, Franciszku. Przykro mi, Franciszku, ale jest za ciężki.
A jeśli ci pomożemy?
Jesteśmy silni!
Pozwól spróbować, Franciszku, zgódź się, prosimy.
<laughs> Dobrze, przyjaciele, spróbujemy.
Możemy spróbować.
Wszyscy już gotowi? Ciągnijcie! Kamień się poruszy! Jeszcze troszeczkę. Jeszcze tylko trochę. Już! Trzymam go!
Udało się!
Zakończyliśmy odbudowę kościoła.
<laughs> Wygląda ślicznie. Bardzo ładnie.
Wejdźmy do środka i przekonajmy się, jak pięknie odbudowaliśmy dom Boga.
To cud, że uśmiechnął się los i mogę wejść tu dziś.
Nadszedł czas śpiewać na cały głos.
Lub cicho tak jak mysz.
Wszyscy dziś odwiedzić chcą najpiękniejszy Boga dom, gdzie kościelny dzwoni dzwon, tam już pora iść.
To cud, że uśmiechnął się los i mogę wejść tu dziś.
Nadszedł czas, by wciąż śpiewać na głos.
Lub cicho tak jak mysz.
Gdzie wiele tak prowadzi dróg,
gdzie ciągle powracamy znów.
Gdzie od dzisiaj mieszka Bóg.
Tam już pora iść.
Dobry Boże, Twój dom znowu stał się piękny. Niech to będzie miejsce, gdzie ludzie mogą przyjść, by śpiewać i modlić się do Ciebie.
Amen. Nie mam siły wracać do domu.
Możemy dziś zostać z tobą w kościele?
Będziemy mogli razem ze wszystkimi świętować Wielkanoc.
Zostańcie, przyjaciele, ale zanim pójdziemy spać, zaśpiewajmy wieczorną modlitwę.
Dziękuję Ci za dobry dzień. Ty czuwasz przy mnie wciąż, ja wiem. Przyjaciół moich chroń w tę noc. Ja w dobroć wierzę Twą i moc. Gdy księżyc lśni wśród tylu gwiazd, najsłodsze sny mi Boże dasz. Nim światło dnia nadejdzie znów, wiem, że tuż przy mnie trwa.
Wciąż Trwa mój Bóg. Dobranoc, siostry gwiazdy. Dobranoc, bracie księżycu.
Ale alleluja, ale alleluja, alleluja, wiosnę witajmy. Ale alleluja, ale alleluja, wielkanocny czas. Ale alleluja, ale alleluja, alleluja, Panu śpiewajmy. Ale alleluja, ale alleluja, Bóg pozdrawia nas. Alleluja, wielką niedzielę.
Alleluja w naszym kościele.
Ale alleluja, ale alleluja, alleluja, Pan nas miłuje. Ale alleluja, ale alleluja, Bóg pozdrawia nas. Wielkanocny czas.